Majowy zjazd wolontariatu misyjnego to przede wszystkim spotkanie z rodzicami wolontariuszy. Od wczesnych godzin porannych czekaliśmy w napięciu na gości. Oto oni. Niektórzy wolontariusze martwili się, przyjadą czy nie przyjadą. Przyjechali. Niektórzy z całymi rodzinami.
Całe spotkanie, no nie będzie, tu nie będzie nic wyjątkowego na tym spotkaniu, ale chcieliśmy Wam pokazać dom, w którym Wasze dzieci raz w miesiącu przebywały przez weekend. Mówią o tym domu, że czuły się tu dobrze. Poznacie nas. Coś opowiemy Wam o Waszych dzieciach, o rzeczach, które może Wy nawet nie wiecie. Będziemy starali się Was uspokoić w jakiś sposób.
Celem spotkania było poznanie przez rodziców działalności Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego. Przede wszystkim wolontariatu misyjnego. Jakie były reakcje rodziców na decyzję dziecka o wyjeździe misyjnym?
Ja osobiście jestem zaskoczona tą decyzją, że teraz i że roczny wolontariat. Wydawało mi się, że będzie potrzebowała jeszcze troszeczkę więcej czasu, ale mama nigdy nie jest gotowa na dorosłość własnego dziecka.
Jestem z niej dumna, <laughs> dumna, że mam taką córkę, że po prostu ma tak silną wiarę, że pomaga innym, bo bardzo przez całe swoje życie pomaga. Nie?
Gosia zawsze lubiała, ją ciągnęło w świat, ale ciągle pracowała w grupach takich przykościelnych, oazowych, teraz na pielgrzymce ewangelizacyjnej chodzi. Więc myślę, że to był taki małymi krokami chciała, no coraz dalej.
No nie wiem, szukała swojej drogi, nawet nam nie powiedziała i pewnego razu dowiadujemy się, że jest w Warszawie i że przygotowuje się do tego wyjazdu. Byliśmy trochę zaskoczeni.
Taka ogromna radość. Cieszyłam się tym, że ona jest szczęśliwa. Jak napisała mi SMS-a, ja, Agnieszka Wojda, jadę, jestem najszczęśliwszą na świecie. To ja byłam najszczęśliwszą osobą na świecie. Bo szczęście dziecka jest zawsze szczęściem rodziców, nie ma większego, wydaje mi się.
Wspólnota Salezjanów z ośrodka misyjnego przywitała rodziców w nietypowy sposób. Na potrzeby spotkania powstał salezjański misyjny zespół muzyczny.
Przyjechał do nas oczywiście z Afryki ksiądz Marek.
Muli bwanji onse, muli bwanji.
No.
Rodziny wolontariuszy powoli zaczynały rozumieć, że salezjańska radość jest tym, co przyciąga młodego człowieka. Rodzice wolontariuszy misyjnych z minuty na minutę przekonywali się, że decyzja ich dzieci jest związana z wiarą i z księdzem Bosko, że motywacją ich wyjazdu na misję jest Jezus Chrystus.
Ja ją wspieram zawsze modlitwą. Ufam w opatrzność Bożą. Wiem, że Bóg, jeżeli przygotowuje do czegoś, to po prostu prowadzić będzie. No i ja nigdy się nie sprzeciwiałam, nigdy nie stawałam w przeszkodzie, zawsze wspierałam modlitwą.
No nie powiem, żebym <laughs> promieniał radość, nie za bardzo tak. No ale muszę uszanować, to jest jej decyzja i
Misje to są dla Agnieszki bardzo ważne i to jest jej całe życie. Ona cały czas mówi, że właśnie chce pojechać na tę misję, żeby tam pomagać innym, no i żeby ten rok poświęcić Panu Jezusowi. To jest jej po prostu taka motywacja. No i tyle.
Głęboka wiara, a z drugiej strony jej duża skromność.
Wolontariusze przygotowali specjalną pantomimę dla swoich gości. Jakie było przesłanie? Jeśli jesteś młodym człowiekiem, który odkrył w swoim sercu Boga, to zastanów się, czy i ciebie Chrystus nie powołuje do wyjazdu misyjnego. Misja jest pełnieniem woli Najwyższego.
Misja jest miłością, misja jest nadzieją. Wyciąganiem ręki do bliźniego swego. Misja jest pełnieniem woli
Rodzice podczas spotkania mówili o tym, jak bardzo kochają swoje dzieci. Czy ich pociechy zmienią się po powrocie z misji?
To trudno powiedzieć. Moja córka zawsze była dla mnie najwspanialszą osobą. Może się zmieni jeszcze na lepsze, ale jest dobra. Oby się nie zmieniała na gorsze.
Co się może z niej zmienić? Myślę, że będzie bardziej wrażliwa. My naprawdę wyrastamy, ja już jako pokolenie powojenne wyrastałam w bogactwie, tak? Moje dzieci wyrastały jeszcze w większym bogactwie. I po prostu nawet nie zdajemy sobie sprawy z ilości bólu, z ilości głodu, z ilości różnych nieszczęść, które spotykają po prostu mieszkańców ziemi. Więc myślę, że będzie po prostu bardziej świadoma tego, jakie są potrzeby wszystkich nas, ludzi.
No nie, to Ola, to nie trzeba, to ona się nie musi zmieniać. Ona myślę, że to oddana taka charytatywnie, myślę, że to już nic, ona jest <laughs> to dobre dziecko. Nie trzeba, żeby się zmieniała.
I jeśli mógłbym dodać, nie wiem, to kiedy miałem obawy wcześniej, widząc tutaj ten ośrodek, teraz jestem spokojny. I to, co zobaczyłem tu, nie? Jestem spokojny.
Teraz rodzice będą spokojniejsi. Ich pociechy mogą wyjeżdżać na misję do Peru, Zambii i Wenezueli. Rodzice polubili nas. Niektóre mamy nie chciały wyjeżdżać z naszego domu. Po wyjeździe zaproszonych gości postanowiliśmy trochę potańczyć. Dlaczego nie? I znowu przypomnieliśmy sobie słowa księdza Bosko: szatan boi się ludzi radosnych. Na koniec zapytaliśmy samych wolontariuszy, jak przeżyli to spotkanie.
To spotkanie bardzo mi się podobało ze względu chyba najbardziej na to, że przyjeżdżali nasi bliscy i gdzie wiedziałam, że gdy przyjeżdżała moja mama, mój brat, I jego rodzina pełni byli obaw, niezrozumienia, a wyjeżdżali z radością i pokojem wewnętrznym. I było to niesamowite i widoczne, jak Pan Bóg poruszył ich serca.
Jestem bardzo szczęśliwa, że moja mama mogła przyjechać do ośrodka, poznać miejsce, w którym przez ostatni rok spędziłam mnóstwo czasu. I też bardzo się cieszę, że poznała innych wolontariuszy, którzy razem ze mną w tym samym roku wyjeżdżają na misję. Dzięki temu wie, że nie jestem jedyną osobą, która wyjeżdża na misję, ona nie będzie jedynym rodzicem zamartwiającym się w tym czasie o swoje dziecko.
Bardzo się cieszę, że moja rodzina miała okazję poznać ten ośrodek, zobaczyć to, co przez praktycznie rok poruszało moje serce, poznać ludzi, z którymi się zaprzyjaźniłam, zobaczyć wartości, którymi ja żyję cały czas i cieszyć się tą drogą, którą wybrałam.
Cieszę się bardzo, że mojej mamie udało się przyjechać na to spotkanie, że poznała dom, w którym raz w miesiącu znikam z naszego domu i mama się dziwi gdzie. Więc już wie teraz, poznała wspólnotę, poznała także innych rodziców, którzy myślę, że tak samo jak ona i jak również mój tata, myślę, że na pewno przeżywają mój wyjazd. I już teraz wie, że nie jest sama, że są także inni, którzy tak samo będą tęsknić i będą wspierać swoje dzieci.
To już koniec spotkania. Nasze rodziny i pracę na misjach zawierzyliśmy Maryi Wspomożycielce Wiernych. Ksiądz Bosko powtarzał: chcecie wiedzieć, co to są cuda? Zaufajcie Maryi Wspomożycielce. Dziękujemy Chrystusowi za wszystkie cuda, które w tym roku działy się w naszym domu i za wszystkich cudownych młodych ludzi, których w tym roku przysłał do Salezjańskiego Ośrodka Misyjnego w Warszawie. Do zobaczenia we wrześniu.